Szlag jasny mnie trafia, po prostu brak mi słów. Powiem Wam na szybko, jak rozpoznać porządną turbinę wiatrową. Jak na szybko rozpoznać, czy turbina, którą chcecie kupić, jest turbiną, która rzeczywiście ma parametry, jakie oferuje Wam sprzedawca. Tak pokrótce. Turbina 1 kW powinna mieć od 1,5 metra do, powiedzmy, do nawet 2 metrów w przypadku Ista Breze średnicy wiatrowej i ważyć około 20 kg. I ważyć około 20 kg. Turbina 2 kW powinna mieć już 2,5-3 metry średnicy i ważyć około 50 kg. 3 kW turbina to już jest średnica od 3,5 do 4 metrów i waga około 100 kg, 80-100 kg. Turbina 5 kW powinna już ważyć około 200 kg i mieć średnicę około 5 metrów. Za to dziesiątka ma około 6 metrów średnicy i około 300 kg wagi. Jeżeli macie ofertę na turbinę jakąkolwiek i nie zgadzają się Wam parametry z tym, co właśnie Wam przekazałem, kontaktujcie się ze mną, a przede wszystkim pogońcie tego sprzedawcę, bo jest nieuczciwy.